Się okaże.
Bardzo się cieszę. Minęła szósta, czas na serwis.
Dzień dobry. Zapraszam. W piątek prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden przyleci do Polski, poinformował dziś w nocy Biały Dom. Choć przylot Bidena do Warszawy planowany jest na... To już dwudziesty szósty dzień rosyjskiego ataku na Ukrainę. Dziś w nocy Rosjanie ostrzelali domy mieszkalne i centrum handlowe w Kijowie. Mer miasta Witalij Kliczko poinformował o kilku eksplozjach, a jak poinformowała niemiecka agencja prasowa, powołując się na Służbę Obrony Cywilnej ukraińskiej stolicy, w wyniku ostrzału budynków w zachodniej części Kijowa zginęły co najmniej cztery osoby. Wcześniej Rosjanie zbombardowali też szkołę w Mariupolu, o czym mówił podczas swojego wystąpienia prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Wracajcie do domu, skandował tłum ludzi z żółto-niebieskimi flagami na głównym placu w Chersoniu. W ten sposób Ukraińcy protestują przeciwko rosyjskiej okupacji, a podobne protesty odbyły się wczoraj również w Kachowce, a także w Enerhodarze i Berdiańsku, to w obwodzie zaporoskim. Solidarność z Ukrainą wyrazili także po raz kolejny mieszkańcy Dolnego Śląska. Około dwustu osób zebrało się na wrocławskim rynku, aby odśpiewać hymn Ukrainy, a także uczcić minutą ciszy cywilów, którzy każdego dnia giną w rosyjskich bombardowaniach. Teraz w serwisie tłumy przed Stadionem Narodowym. Uciekający przed wojną ustawiają się tam w kolejkach, by uzyskać polski numer PESEL. Jest to niezbędne, by podjąć legalnie pracę, korzystać z usług medycznych i świadczeń rodzinnych, czy założyć konto w banku. To był wieczór pełen solidarności i niezwykłych emocji w czasie wczorajszego koncertu charytatywnego razem z Ukrainą w łódzkiej Atlas Arenie. Dzięki es em esom widzów zebrano milion sześćset tysięcy złotych. Dodatkowo grupa e, Discovery przekazała na rzecz Polskiej Akcji Humanitarnej trzysta. Koncert razem z Ukrainą rozpoczął się od odśpiewania hymnu Ukrainy na scenie łódzkiej Atlas Areny przez kilkuletnią Amelkę, znaną z wykonania w kijowskim schronie przejmującej wersji piosenki z filmu Kraina Lodu. W czasie jej występu publiczność trzymała wzniesione ręce ze światełkami. Kolejny wielki sukces Igi Świątek. Polska tenisistka wygrała prestiżowy turniej Indian Wells dwa tysiące dwudziestego drugiego i dzięki temu została wiceliderką światowego rankingu.
Marta Klos, bardzo ci dziękuję za ten serwis.
I ja dziękuję, do zobaczenia za chwilę.
Do, do zobaczenia za niecałe dwadzieścia minut. Oczywiście będziemy wracać do koncertu charytatywnego, który